Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Wiele naszych fobii wynika z naszych niezbyt miłych doświadczeń, które ową fobię wywołały. Na przykład yy, strach przed ciemnością bierze się podobno z okresu dzieciństwa, kiedy straszono nas, że w szafie, pod łóżkiem albo w jakichś zakamarkach naszego pokoju czai się potwór, który boi się jedynie światła z naszych lampek. Fobię moim zdaniem należy próbować pokonać, nim przejmie nad nami całkowitą kontrolę i doprowadzi do szaleństwa. Na przykład arachnofobia, czyli strach przed pająkami, może naprawdę być uciążliwy, jeżeli się go nie pozbędziemy. Bo trudno, żeby tak przez całe życie unikać pająków, nie sądzicie? O ile większość naszych strachów jest wytłumaczalnych, to zdarzają się też całkowicie irracjonalne, których nie potrafimy wyjaśnić. Niestety, twórcy kreskówek najwyraźniej nie podzielają mojej opinii o tym, że należałoby się pozbyć naszych lęków i specjalnie wyemitowali kilka odcinków y, seriali lub w ogóle serial, który, y, a raczej kreskówkę, która, y, która opiera się na tym, żeby straszyć ludzi, a właściwie dzieci. Choć znam też osoby, które w tym wieku bardzo lubią wracać do kreskówek. Ja nie jestem osobą, co prawda, która oglądała w telewizji pewne z tych seriali, niektóre z tych animacji i seriali, ale widziałam je w internecie i pomimo tego, iż yy, jestem już dorosła, to naprawdę potrafią przerazić. Ponumerowałam je sobie od najmniej strasznych do najbardziej przerażających i podzieliłam na y, dwie grupy. Na straszne odcinki kreskówek i na straszne seriale lub animacje. Zapraszam Was do oglądania. Pierwszy na mojej liście jest odcinek Pory na przygodę Ciarki, który nie został wyemitowany w Australii z powodu właśnie jego treści. Jest to specjalny odcinek halloweenowy i w skrócie opowiada o tym, że K G K, Finn, Jake, Cynamonek, Bimo oraz Królewna Balonowa zostali zaproszeni na tajemniczą imprezę. Gospodarz okazuje się duchem, który chce zawładnąć ciałem jednego z przybyłych gości. Cała y, atmosfera jest bardzo creepy, naprawdę creepy. Y, później pojawia się jeszcze taka scena bardzo dziwna do wyjaśnienia, kiedy, nie powiem wam dokładnie, co tam się pojawia, żeby wam nie zepsuć zabawy, ale kiedy Finn zostaje sam, widzi coś, co bardzo go przeraża. I y, pomimo tego, iż mówi, że pozbył się tego lęku, nie tyle co irracjonalnego, tylko jakby go wyparł z pamięci, to pojawia się ten lęk w jego, że tak powiem, pamięci jako wspomnienie z królu, jako wspomnienie w odcinku Król Robak.
Odcinek Ciarki, jak już mówiłam, został nie, nie, nie został wyemitowany w Australii właśnie z powodu na treść. I mimo iż był ten specjalny odcinek halloweenowy, to naprawdę był moim zdaniem to straszny. Jednak to jest rybka w porównaniu z innymi odcinkami, które yy, z tej listy. Yy, Muminki, Muminki, odcinek z Buką. To jest już oczywiście klasyk, ale no cóż. Buka nie tyle co, nie wiem, nie była taką postacią, co miała jakąś zdeformowaną twarz, tylko naprawdę wyglądała bardziej jak góra, która bardzo wolno się poruszała, miała płetwia, płetwiaste dłonie i w, wszędzie, gdzie się pojawiła, natychmiast robiło się chłodno. W dodatku miała taki dar, że pomimo iż była w ciemności, widać jej było same oczy i przez to naprawdę wyglądała jak taki psychopata, który się czai za wami, żeby wam zaraz przyłożyć siekierą. Jeszcze ten jej obłąkańczy uśmiech. Ja chyba nie muszę zresztą wyjaśnić, kto to jest Buka i dlaczego straszyła dzieci, bo ja sama oglądałam Muminki i zawsze chowałam się pod kołdrą, kiedy, nie wiem, pojawi- kiedy widziałam ten odcinek albo kiedy, wiecie, kiedy przez przypadek natrafiłam się na jakiś artykuł związany z tą postacią. <sighs> No po prostu straszne. Tutaj w kolejnym odcinku kreskówki to jest trochę, tak powiem, średnio straszne. Może bardziej tak, nie wiem, straszy przez to, co później powstało z tej postaci. Otóż chodzi tutaj o odcinek My Little Pony Samotna Imprezka. I chodzi tu konkretnie o jedną rzecz, czyli szaleństwo Pinkie Pie, która zgodnie z y, tym odcinkiem poprzez y, cudzą twórczość zamieniła się w Pinkamenę, czyli swoją szaloną wersję. Ten, kto czytał lub oglądał animację Cupcake, chyba doskonale wie, kim jest Pinkamena. Jest to zła osobowość Pinkie, stworzona właśnie po tym odcinku, bo w skrócie w tym odcinku Pinkie urządziła pourodzinowe przyjęcie dla Gamiego, zupełnie zapominając o tym, że sama ma urodziny. Kucyki znajdowały wymówki, żeby zorganizować jej przyjęcie niespodziankę, a ona to przyjęła, że mm, kucyki jej nie lubią i nie chcą się już z nią więcej przyjaźnić, a właściwie wymusiła na Spajku, żeby smoczek tak właśnie powiedział. Już wtedy podczas przesłuchania brzmiała jak kompletna wariatka, strasznie się denerwowała, miała wahania nastrojów. Ale moment, w którym pojawiła się Pinkamena, był straszny. Pinkamena pojawiła się w momencie, kiedy zrobiła sobie imprezkę dla Gamiego, zaprosiła, w cudzysłowie, wiadro rzepy, stos kamieni i kłaczek kurzu, założyła im imprezowe czapeczki i zaczęła naśladować ich głosy, zaczęła w ogóle świrować, było to straszne i na końcu jej oczy tak się jakoś e, tak rozlazły, wiecie, i miała taki psychiczny uśmiech. Ja się bardzo przestraszyłam tego. Zresztą, jak już wam mówiłam, po tym odcinku powstała podobno Pinkamena, tak ją ochrzczono, czyli druga osobowość Pinkie Pie, która może się pojawić właśnie w creepypaście Cupcake, w Rocket Insanity i yy, w wielu innych fanfikach jest to taka postać symboliczna, na przykład Lil Miss Rarity. Tom i Jerry, Niebiański Kot. No tak. Większość odcinków z tych zestawień nie była, jak już mówiłam, na tyle straszna, tylko dosyć niepokojąca. W tymże odcinku Tom umiera, zabity przez fortepian i jego dusza ma trafić do nieba. Yy, cały odcinek skupia się na tym, że Tom musi zdobyć deklarację o wybaczeniu, który ma podpisać Jerry, bo w przeciwnym wypadku Tom trafi do piekła. Tak. Yy, jeszcze się tam pojawił ten fragment z tymi kociakami, które zostały wrzucone do rzeki, ale najbardziej przerażało, przerażał ten klimat, że Tom naprawdę, że jakby to było oczywiście potem okazało się, że to był sen Toma, ale Tom naprawdę został, naprawdę został zabity przez fortepian i trafił do tego nieba i potem ten diabeł, co się nagle pojawiał i próbował go wepchnąć do kotła i później Tom i tak tam trafił, więc naprawdę strasznie, strasznie, strasznie to wyglądało. Yy, Niesamowity świat Gamba- Gumballa, odcinek Noc. I tutaj mam konkretny przykład. W tymże odcinku pokazane są yy, sny mieszkańców Elmore. I tutaj nazwę to sen Anais lub Daisy. I zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Otóż kiedy pojawia się Anais, pokazywana jest, że jakby odwrotność, czyli że Anais jest swoją lalką, swoją lalkową wersją, a, kuk- a laleczka Anais, Daisy, jest jakby tak żywym człowiekiem. Strasznie ją... żywym zwierzęciem, przepraszam. Strasznie ją nęka i te wszystkie rzeczy, które dzieci uważają za normalne, jak karmienie pluszaków, kąpanie ich, ona przemienia w tortury. Laleczka Anais jest w ogóle torturowana, wypadają jej guzikowe oczy. Kiedy mówi, proszę, przerwij to, ona mówi nigdy, takim, wiecie, psychicznym tonem. I najgorsze jest to, co pojawiło się na końcu, bo my byliśmy w przekonaniu, że to był sen Anais. I nagle normalnie, w prawdziwym życiu, laleczka Anais, ta w prawdziwym życiu w kreskówce, wiecie o co chodzi, laleczka Anais otwiera oczy i mówi ludzkim głosem, to był mój sen. Czyli to jakby był sen Daisy. Więc to było naprawdę creepy, bo motyw ożywających lalek moim zdaniem do tej pory jest przerażający. No to zaczynamy dalej. Chojrak. Kto ogląda ten horror dla dzieci? Niech mi to napisze. Łączmy się w bólu, kochani. Ja y, y, zaczął ten serial lecieć, zanim się jeszcze urodziłam, bodajże w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Y, a skończył, kiedy miałam pięć lat, ale później jakoś odnowiono tą wersję. I pamiętam dokładnie odcinek, tam w ogóle połowa odcinków była strasznie creepy, ale pamiętam dokładnie moment, kiedy Chojrak miał jakąś paczkę dla jakiegoś tam stwora odebrać i była tam ta dziewczynka na skrzypcach. No chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego jest straszna. Niby spokojna muzyczka, fajnie, ona nagle, a wiecie, wyskakuje jak takie coś, co w tych horrorach, co nagle wyskakuje. Ja myślałam, że dostanę zawału.
Yy, jeszcze ta jej twarz, no teraz to trochę wydaje się zabawne, jak ma taką, wiecie, ale wtedy to było straszne. Teraz wam coś powiem. Może to dla was dziwne, ale ja się na przykład nie boję i nigdy nie bałam króla Ramzesa. Bardziej bałam się ducha białej głowy, czyli, du- czyli ducha pełni księżyca. Ale Ramzesa tak nie bardzo, że tak powiem, bałam się. Nie zgrałam tu jakiegoś mm, chojraka. Bum, bum, cs, ale suchar. Ale y, po prostu, no niezbyt mnie przeraził. <sighs> Teraz odcinek Pingu. Odcinek z Morsem. Ogólnie można to obejrzeć na YouTube jako Pingu Dream, czyli sen Pingu. Najpierw jego łóżko ożyło, a później znikąd pojawił się Mors, który był jakimś sadystą, bo najpierw nie pozwolił Pingu uciec i śmiał się jak jakiś nienormalny. Słuchajcie, może według was niektóre pozycje z tej listy nie są dla was straszne, ale jako małe dziecko patrzymy na wszystko inaczej. I ja do tej pory boję się tego Morsa, bo uważam, że jest naprawdę straszny. Yy, ten jego obłąkańczy śmiech, ta jego yy, postać w ogóle, co, co ona w ogóle do tego, do tego serialu wnosi, to w ogóle jest chora bajka. Ten jego wygląd taki, nie wiem, wygląda jak taki, yy, nie wiem, jak taki pan, który bardzo lubi małe dzieci, które je zaczepia, mówiąc, że da im cukierki. <laughs> Dobrze. Kolejny odcinek to również pozycja z, Cho- z Chojraka, odcinek Wołowa Głowa. Bardzo przeraził mnie wygląd tamtejszego świniaka, czyli, pro, który, czyli świni, która prowadziła bar. Yy, bardzo yy, wryła mi się w pamięć scena, kiedy Chojrak trafia do jakiejś piwnicy, bo niby tam mięso było robione niby z, według niego z prawdziwej głowy, okazało się, że później to było tylko wołowina i żona tego świniaka to wszystko robiła, ale sam fragment, kiedy on latał za tym chojrakiem, on wyglądał tak strasznie z tym wytrzeszczem, latał za nim w tej piwnicy, on przed nim uciekał i tak się to kamera się kręciła, to naprawdę przez chwilę miałam wrażenie, że jestem tam razem z nimi, siedzę na suficie i sobie to oglądam i jestem taka, wiecie, przerażona. Powiem szczerze, że w większości nie mam co się rozgadywać, więc przejdźmy po prostu do kolejnego odcinka. Odcinka, którego, który na pewno już znacie, bo o nim wspominałam w odcinku Patologiczna para lesbijek w Chojraku Tchórzliwym Psie, czyli odcinek Maska. Ten odcinek różni się od innych, ponieważ jest dłuższy i po, jest naprawdę bardzo tajemniczy. Może nie tyle co creepy, ale bardzo tajemniczy. Znikąd pojawia się postać w masce, która nienawidzi psów, atakuje biednego Chojraka bez powodu. Jeszcze ta złowieszcza muzyka, Chojrak, który zapuszcza się w podejrzane miejscówki, yy, motyw tego psa, który zmusza podobno tą kicię do, prost- yy, do trusie do prostytucji.
Jak już o tym mówiłam, w ogóle ta melodia, ona jest w ogóle taka, w, nie wiem, wyżerająca dziurę w duszy. Powiem wam szczerze, że nie tylko ja jestem tego zdania, że ta, ten odcinek jest szczególnie straszny, bo widziałam na paru blogach również opinie na temat tego odcinka. Ogólnie ta, ta seria miała w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewnie za zadanie niszczyć ludziom psychikę, ale no cóż, ta, to znaczy ta kreskówka, udało im się zapewne, ale powiem wam szczerze, że odcinek, mimo iż nie było tam czegoś, co tam wyskakuje, jakiegoś potwora typowego na Chojraka, to ta tajemnicza postać Kici była o tyle zagadkowa, że nie wiem. Ja się naprawdę mega przestraszyłam. <sighs> Chojrak, Szczenięce lata. Zacznę od początku. Pamiętacie, jak mówiłam, że nie lubię jeździć na pewne kontrole do Szczecina, yy, ponieważ jest tam, yy, żeby jechać na rentgen, na który niestety dość często musiałam jeździć. Trzeba jechać, yy, zjeżdżać do piwnicy, gdzie wszystko jest czarno-białe, praktycznie. Znaczy nie tyle co czarno-białe, ale słuchajcie, tynk praktycznie w niektórych miejscach odpada ze ścian. Niby coś tam jest odnowione, ale jedzie starym olejem na kilometr, bo tam jest bar. Yy, w ogóle pamiętam, że jako dziecko miałam siedem osiem, siedem osiem lat chyba. Byłam z mamą tam w barze i naprawdę to było straszne, to wyglądało, jakby to był jakiś inny wymiar. Słabo już pamiętam to miejsce, bo od jakiegoś czasu tam nie jeżdżę, ale te szczenięce lata i ten... Możecie sobie zresztą zobaczyć ten, ta weterynaria, która została, lecznica przyszłości, przyszłości, która została przedstawiona, bardzo przypomina mi szpital, w którym często przebywałam. Ja powiem wam tak, yy, jestem osobą, która wyczuwa, że tak powiem, kiedy dane miejsce moim zdaniem nie jest, nie jest okej. I widać tą dziwną atmosferę. I z tego, co zauważyłam, nie tylko ja lub nie lubiłam przebywać w tym szpitalu. A odcinek yy, Szczenięce lata naprawdę bardzo mi przypominał to miejsce. Jeszcze ten szalony doktorek, który chciał wysłać Eustachego i Muriel na księżyc. Yy, powiem wam szczerze, że odcinek sam sobie był mimo wszystko troszkę smutny, no bo zostało pokazane, jak Chojrak stracił swoich rodziców. Rodziców, którzy, no, zostali wysłani przez tego doktorka w kosmos. Atomówki, odcinek Abramaka, o Abramakabraku. To już jest też klasyk. W mieście pojawia się dawno zmarły iluzjonista jako zombie, zaczyna się masakra, robi jakieś swoje makabryczne sztuczki. Wygląda przy tym strasznie, ma czerwone oczy, nosi swój stary, postrzępiony garnitur, skóra odpada w wielu miejscach, jego kości na szczęce są widoczne, ma powykrzywiane palce i długie paznokcie i w ogóle ten jego sposób poruszania się, te jego sztuczki, Jezus Maria. Jak ja to kiedyś oglądałam, jak byłam u kuzynki, to ja po prostu nie chciałam wyjść z jej mieszkania, bo po prostu myślałam, że dostanę zawału.
Tym bardziej, że jakiś geniusz puścił to około godziny bodajże osiemnastej, a wtedy to dla mnie była godzina świętości i snu, więc przed snem naoglądałam się tego, a później trzęsłam się jakbym, jak galareta, próbując zasnąć. No. Słuchajcie, naprawdę nie pamiętam dokładnie, jak się on się nazywał, chyba po prostu Abramacabrak, ale był naprawdę facet straszny, nie tylko ja tak uważam, bo widziałam na paru innych kanałach wypowiedzi y, youtuberów na temat tego gościa. No, jak chcecie, to sobie oglądajcie, ale ja ostrzegam, że młodsze osoby raczej nie powinny tego oglądać, bo to się źle skończy. No i faworyt numer jeden, jeśli chodzi o y, kreskówki, Ben Ten, Obóz Strachu. Całość wygląda jak zerżnięta z klasycznego horroru. Ben ten, y, <laughs> Ben, Gwen i dziadek jadą sobie przyczepą, gdy nagle wyskakuje na drogę jakiś chłopak wołający o pomoc. Klasyk. Okazuje się, że y, w obozie, w którym się znajdował, rozprzestrzeniał się jakiś grzyb, ale fakt, że ten obóz był opuszczony, było ciemno, było pewnie zimno, bo padał deszcz. Yy, były tylko trzy... Było tylko sześć osób, no bo dziadek, Gwen, yy, takie bliźniaki, Ben i ten chłopak, on chyba się Gilbert nazywał, w całym pustym obozie. Yy, po prostu, no, strasznie to wyglądało. Ja ten odcinek znalazłam niedawno i dokładnie był taki sam, jak jaki wyrył mi się w pamięć. Słuchajcie, to było straszne i do tej pory bardzo się tego boję. Może to dla was głupie, ale lubię klasykę, klasykę Bena, mimo iż ten odcinek strasznie mnie przeraził. To naprawdę odbiegał od normy, bo nie było tam żadnych ufoludków, to znaczy grzyby może były, ale to nie było taki ufoludek jak y, ten gościu, co miał zamiast głowy ośmiornicę, y, czy jakieś inne z magicznymi mocami, tylko jakiś zmutowany grzyb, jakieś zarodniki, które miały zawładnąć światem. Masakra, słuchajcie, i jeszcze ta, ta sceneria, słuchajcie, deszcz, burza w ogóle, ciemno, opuszczony obóz, no po prostu jak z horroru. Teraz przejdźmy do strasznych seriali lub animacji. Czy boisz się ciemności? To oczywiście serial, który leciał na T V Puls, jeśli mnie pamięć nie myli. Teraz już tego kanału nie ma, ja sama tego nie oglądałam w telewizji, tylko w internecie, ale mam trzy, dwie, dwa odcinki, które mnie przeraziły. Pierwszym z nich jest opowieść o topielcu, jednak oczywiście mogło to przerazić, yy, oczywiście jak z tego co wiem, przeraziło to większość z, z oglądających. Fabuła skupiła się na tym, że po paru latach od y, tragicznego wypadku, podczas którego utonął chłopiec, tragiczne y, zdarzenia polegające na utonięciach zaczynały się y, jakby powoli odnawiać, czyli coś próbowało wciągnąć pływaków pod wodę. Jakaś była tam Gloris, jakiś chłopak, ona chciała go nauczyć pływać, Ale jej się nie udało, bo on jeszcze bardziej nabawił się traumy po tym zdarzeniu. Sam wygląd tego topielca przerażał. Czerwony, bez oczu, skóra z niego zwisiała, czy co to w ogóle było, wyglądało jak mięśnie oderwane od ciała. Sposób, w jaki się porusza, wyglądał trochę jak czaszka, na którą ktoś nałożył mięso mielone. No, sorry, ja mam takie skojarzenia. I nabazgrał krwią. Yy, w ogóle sposób, w jaki ta postać się poruszała, jak podpływała powoli do tej Gloris, kiedy ona próbowała wyjść z basenu, czy tam do tego chłopaka, już nie pamiętam dokładnie. I sposób, w jaki w ogóle to coś zabijało, bo brało, łapało za nogi i wciągało pod wodę aż do utonięcia. Z, z tego, co mówił tam ten Charlie, czyli ten cały ratownik sprzed kilku, kilkunastu lat, mówił, że tam kiedyś był stary cmentarz i po prostu zapomniano o jednym grobie i stąd ta dusza się mści. No słuchajcie, trzeba to obejrzeć, bo nie znam słów, które mogłyby to opisać. Druga pozycja, czy boisz się ciemności? Karmazynowy klaun. Oczywiście, większość odcinków, podobnie jak w Chojraku, było po prostu creepy. Ale karmazynowy klaun praktycznie sprawił, że jeszcze bardziej boję się lalek. Yy, powiem wam tak. Yy, całość opowiada o tym, że bracia chcą kupić mamie prezent na urodziny, a właściwie starszy brat, bo młodszy kradnie temu starszemu pieniądze i kupuje sobie jakąś grę. No i tamten go próbuje oddać tą grę, ale yy, ten starszy próbuje oddać tą grę, ale sklep był zamknięty, więc zaciąga go do tego sklepu, gdzie mieli kupić prezent dla mamy i próbowali wytargować ze sprzedawcą, żeby tam y, dał im to, a jutro doniosą mu hajs, nie? Y, no i powiedział, że dopadnie go karmanyzowy, karmana, <laughs> karmazynowy klaun za kradzież pieniędzy, bo właśnie tam wśród tych wszystkich zabawek była taka figurka fioletowowłosego klauna i potem ten klaun zaczął zwyczajnie nawiedzać tego chłopca. Ja po prostu bałam się, bo jako osoba, która się panicznie boi dużych lalek, to byłam po prostu przerażona. Ym, no i najgorsza była końcówka, bo ten klaun się zwiększył, urósł. Ym, wszedł do pokoju tego chłopaka. Yy, pamiętam, że jego starszy brat miał na imię Mike. Młodszego nie pamiętam, ale wszedł do pokoju tego młodszego chłopaka, bo on strasznie manipulował uczuciami mamy, wiecie, żeby se po, wiecie, żeby se pograć i tak dalej. Kupił za pieniądze brata właśnie jakąś grę. No i ten klaun się zwiększył, zaczął go oplatać jakimiś wstążkami. Tamten go zaczął przepraszać, ale tamten nie chciał mu wybaczyć, więc tamten zaczął go wręcz błagać, żeby dał mu szansę. No i na tym praktycznie odcinek się skończył, ale sam fakt, że ten klaun wyłonił się powiększony trzy razy z mgły, kojarzy mi się z takim, z taką creepypastą Stara Lalka, polecam wam bardzo serdecznie. Jak pierwszy raz to oglądałam, to pozbyłam się natychmiast takiej dużej lalki, którą wam pokazywałam, tej co nikt nie chciał, z mojego pokoju. I zawsze zapalałam mnóstwo świateł, zanim poszłam do pokoju, w którym ona się znajdowała. No po prostu bałam się tego klauna.
No i ostatnie. To jest akurat Henry'ego Selicka animacja Koralina i tajemnicze drzwi. Nie muszę chyba tłumaczyć fabuły, ale mówić fabule, dla tych, co nie oglądali, to powiem. Koralina Jones jest dziewczynką, która przeprowadza się z rodzicami do Różowego Pałacu. Odkrywa, że w jej, w jej domu znajduje się trzynaście drzwi, ale tylko dwanaście jest otwartych. Trzynaste drzwi są bardzo małe i otwierają się tylko w nocy. A za nimi mieszka alternatywna, alternatywna rodzina Koraliny, którzy, która zamiast oczu ma guziki. Również sąsiedzi i inni mieszkańcy mają guziki zamiast oczu. O ile z początku to nie jest tak creepy, to wygląd matki, drugiej matki, bardzo się zmieniał, a ostatnia forma była wręcz przerażająca. Najpierw yy, z tej yy, wersji mamy z guzikami zamiast oczu wyrosła kobieta z garbem na głowie, z taką pociągłą twarzą, a później zmieniła się na jeszcze większy horror. Kobietę, która zamiast rąk ma igły, która ma popękaną jak porcelanowa lalka twarz, yy, widać jej w ogóle płuca i coś, jakiś pręt wystaje jej z pleców. Chodzi jak pająk i ma rozdartą sukienkę. No wygląda creepy. I sam fakt, że później ta ręka się wydostała spod małych drzwiczek i atakowała Koralinę. No, potem jak jeszcze jej kot wydrapał oczy, to już w ogóle wyglądała strasznie. Miała zęby jak brzytwy. Słuchajcie, no nie polecam tego oglądać, jeżeli nie macie przynajmniej trzynastu lat, bo ja to oglądałam w wieku jedenastu lat, no i, no i później zaczęła się moja fascynacja strasznymi rzeczami, a teraz że, że nic dziwnego, że ja się naoglądam, naczytam takich rzeczy, a później mam problemy z zaśnięciem, bo mi się przypominają te straszne sceny. Mam nadzieję, że mm, podobał Wam się odcinek. Przypominam Wam, że jutro będzie odcinek urodzinowy. Myślałam o zrobieniu live'a, ale jutro jest moje święto i chciałabym je spędzić z rodzicami. Yy, więc po prostu zrobię jakiś tam odcinek, bo nie chcę też, żeby podczas live'a ktoś do mnie wpadł z życzeniami. Nie chcę, żeby ktoś się czuł, yy, wiecie, źle, że, prze, że przerwałam nagrywanie z tej powodu, z powodu tej osoby, bo słuchajcie, ja bardzo z powodu tej kwarantanny nie możemy się spotykać z rodziną i chcę spędzić czas z rodzicami. Dzisiaj robię tort Oreo. I jak chcecie, to mogę na przykład jutro znaleźć sobie mm, po kawce, bo właśnie będę robić kawkę jako, takie, jako taką imprezę. Yy, wezmę sobie kawałek tortu Oreo i jeżeli macie ochotę, przetestuję go na odcinku. Piszcie koniecznie w komentarzach, które z tych odcinków kreskówek najbardziej Was przeraziły oraz czy macie jakieś własne.
Szczerze mówiąc, mnie jeszcze przeraził y, odcinek o duchu y, pełni księżyca, ale szczerze mówiąc, tylko troszeczkę. Bo w porównaniu z tymi odcinkami, moim zdaniem to jest niebo a piekło, więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Piszcie, jakie są Wasze strachy z kreskówek. Oczywiście y, dziękuję wszystkim z góry <laughs> za wszystkie łapki w górę. I zapraszam Was jutro na tłumaczenie piosenki Take Your It, które dzisiaj sobie jeszcze pięknie poćwiczę. Nie będzie tak źle. No. I dzisiaj postaram się ukończyć lalkę Melanie Martinez, więc może jutro Wam też ją pokażę. Trzymajcie się. Buziaczki, papa.